Serdecznie Państwa witam, jest mi niezmiernie miło, że w tym roku również możemy tutaj razem z Państwem spędzić dzisiejsze popołudnie. Jest wraz ze mną tutaj ojciec Gwardian, naczelny, nadworny, tutaj Państwo go wszyscy na pewno znacie, naszego ojca Gwardiana, jak również pan dyrektor Centrum Kultury i Rekreacji, pan Piotr Chałupka. I ja teraz może na początku oddam głos dla ojca Gwardiana, bardzo proszę.
Ja już serdecznie wszystkich witałem w kościele i zapraszałem. Cieszę się, że jesteście, że przyjęliście nasze zaproszenie. Jak powiedziałem, uroczystość Trzech Króli to, to wysiłek. To trzeba iść, pomęczyć się, żeby do Chrystusa dotrzeć i myślę, że w tym wspólnym kolędowaniu tego Chrystusa tutaj doświadczymy. Zapraszam Was serdecznie dzisiaj na imprezę zorganizowaną przez Centrum Kultury i Rekreacji we Wschowie wespół z naszym klasztorem. Już nie pierwszy raz, dlatego witam serdecznie pana dyrektora, pana Piotra Chałupkę, pana Zbigniewa Iłowskiego, który zawsze nam tutaj pomaga, i tych wszystkich, którzy się trudzą, bo widzimy, że to jest logistycznie, to jest wielkie przedsięwzięcie i nagłośnienie, i prąd, i oświetlenia. Naprawdę dużo, dużo wysiłku, dlatego cieszę się, że jesteście. Jakby ktoś no, czuł, że jest za zimno, to Dom Serca jest otwarty, tam jest coś na rozgrzewkę, różne rzeczy, wszystkiego nie zdradzam, trzeba wejść, zobaczyć, spróbować. Myślę, że nasze smakołyki klasztorne są już wam znane. Także na kuchni polowej jest grochówka, forszmak myśliwski, chyba też bigos, jak się nie mylę, obok kiełbasy. Tu mamy piekarnię od pana Gierczaka, tak, chleb świeżutki. Moi kochani, tu już niektórzy chcą całe bochenki kupować, więc na pewno warto spróbować, bo ci, co spróbowali, to chcą cały bochenek. Ja na razie mówię nie, no bo niech inni spróbują, ale jak nie spróbujecie zawczasu, to po prostu będzie za późno. <laughs> Więc moi kochani, wszystkiego, co tu jest, należy spróbować. Czujcie się jak u siebie, bo to wy jesteście gospodarzami tego miejsca, nasi wierni Kościoła Klasztornego. Cieszę się, że z nami jesteście. Jak macie telefony, to w tej chwili za pięć minut wyciągamy, nie, i dzwonimy do znajomych, przyjaciół, rodziny. Słuchajcie, przyjdźcie do Franciszkanów na plac, bo tutaj jest dobra zabawa i sami tego wszystkiego nie zjemy, więc zapraszamy też innych, żeby tutaj z nami w tym czasie, w tym czasie byli. Moi kochani, wszystkie posiłki tak naprawdę są darmowe. Jeżeli ktoś coś chce zjeść, po prostu może. A jeżeli smakowało, to jak powiedziałem, ofiary są mile widziane. Mamy rozmaite przedsięwzięcia, różne rzeczy prowadzimy, dlatego za wszelkie ofiary też dziękuję. Życzę smacznego i miłego kolędowania, tak byśmy tutaj w tym wspólnym śpiewie Chrystusa spotkali.
Tak, tak, drodzy Państwo, prosimy o duże brawa. Jeszcze pan Piotr Chałupka, pan dyrektor Centrum Kultury, parę słów chciał Państwu powiedzieć, bardzo proszę.
Jak już to przed chwileczką zostało wspomniane, to kolejna wspólna inicjatywa, wspólne przedsięwzięcie.
Po Kolumbii Świadectwo dla Świata, filmie, który razem zrobiliśmy, a film ten miał, był przedstawiany w Centrum Kultury i Rekreacji, tym bardziej druga impreza wspólna, tym razem wspólne kolędowanie, a w ogóle te trzy dni, ten weekend zapowiada się bardzo muzycznie. Właśnie dzisiaj kolendy, jutro natomiast zapraszam na koncert noworoczny do Centrum Kultury, do sali widowiskowej. Tym razem operetkowo będziemy przeżywać Nowy Rok, a niedziela na rynku. Mam nadzieję, że e, będzie pogoda i orkiestra, dwudziesta orkiestra e, świąteczna e, i koncert z tej okazji, e, który będzie miał miejsce na rynku. Mam nadzieję, że no wszystko będzie dobrze i ten koncert się odbędzie właśnie na dworze. Natomiast jeżeli już tak trochę wybiegając do przodu, jeżeli będą jakieś problemy, to będziemy musieli niestety, ale ten koncert przenieść do Centrum Kultury i Rekreacji i do sali widowiskowej. Ale na, mamy nadzieję, że wszystko będzie można przeprowadzić na rynku. Co dzisiaj w programie? Klub Piosenki Solo za chwileczkę. E, Już dziewczyny rozgrzewają swoje gardła. Natomiast potem Greccio, czyli Franciszkanie, zespół Franciszkanów tutaj pojawi się na scenie, a potem Gwiazda. Gwiazda, tym razem zespół Turnioki, a więc góralskie klimaty i przed chwileczką mieliście Państwo próbę tego, co się będzie działo. Oczywiście program kolędowy, ale nie tylko.
Także dzwonimy do znajomych, rodziny, zapraszamy wszystkich na plac do Franciszkanów.
Ojciec Gwardian zaprosił Państwa tam do Domu Serca, ktoś będzie głodny czy zmarznięty, a ja po prostu Państwa serdecznie zapraszam tu bliżej sceny i na dobry początek wystąpią dziewczęta, które na co dzień uczestniczą i śpiewają w klubie piosenki solo, który działa przy gimnazjum numer dwa we Wschowie, jak również przy liceum ogólnokształcącym. I już w tej chwili zapraszam, zapraszam tu do mnie pierwszą wykonawczynię, która zaśpiewa dla Państwa. Oczywiście dzisiaj śpiewamy kolędy, czas jest kolędowania. Zapraszam serdecznie. Przywitajcie ich brawami. Drodzy Państwo, ja korzystając z tego miejsca chciałem Państwu na ten nowy rok życzyć wszystkiego dobrego, w szczególności dużo, dużo miłości, radości, a przede wszystkim dużo zdrowia dla Was wszystkich.
Gdy śliczna panna syna kołysała z wielkim weselem, tak jemu Śpiewała. Li, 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 laj, moje dzieciąteczko. Li, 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 laj, śliczne pamiąteczko.
Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. In excelsis Deo. In excelsis Deo. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze Tobie z serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Narodziłeś się, Jezu, w stajni, w ubóstwie i chłodzie. Nie było miejsca, choć zszedłeś jako Zbawiciel na ziemię, by wyrwać z czarta niewoli nieszczęsne Adama plemię.
Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a Ty go matulu z płaczu utulaj. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a Ty go matulu z płaczu Utulaj. Lulajże piękniuchny nasz aniołeczku, lulajże wdzięczniuchny świata kwiateczku. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu w płaczu utulaj. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu z płaczu utulaj.
Bracia Franciszkanie, czyli zespół Grecja. Dla Państwa teraz śpiewa kolendy i pastorałki. A tych wszystkich, którzy teraz do nas przybyli, bardzo serdecznie pozdrawiamy. Kochani, i w imieniu całej wspólnoty franciszkańskiej życzymy Wam miłego pobytu tutaj na tym dziedzińcu klasztornym.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Hej, bystra woda, bystra wodzicka, pytało dziewce Janicka. Hej, lesie ciemny, wierzchu zielony, kawo Janicę umilony. Hej, lesie Ciemny, wierzchu zielony, kamu Janicek umilony.
Hej, powiadali,
hej, powiadali, hej, ze Janicka porubali. Hej, porubały koło Rawiany, hej, za łobeski za barany. Hej, porubały koło Rawiany, hej, za łobeski za barany. Ty mój Janicku, miły Janicku, nie chodź po morawskim chodniczku. Ci te morawskie jukaty, długie juszance kalicaty. Ci te morawskie jukaty, długie juszance kalicaty.
Spotkała wspaniała kapela zespół Turnioki, duże brawa dla nich! Kochani, proszę o duże brawa. Ja myślę, że jak przystało na górali, na pewno nas nie opuszczą. Wszyscy skandują Turnioki!